Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Po godzinach konie. Dziś w naszym programie będzie na pewno bardzo pięknie. Zobaczcie Państwo sami. Zapowiedziałam Państwu, że będzie pięknie i nie będziemy rozmawiać tylko o urodzie osoby, która jest ze mną w studiu, ale także o tym, jaką piękną pasję ma w sobie, a ze mną jest Angelika Burakiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Angelika, bardzo się cieszę, że Cię widzę, szczególnie, że zakończył się sezon, ale zakończył się dla Ciebie ogromnym sukcesem, czyli zwycięstwem w serii Women Power Series. I od tego chciałabym zacząć. Jak, jak się czujesz po tej wygranej? Jak w ogóle dla Ciebie, co to znaczy ta nagroda?
No tak, to jest ogromne wyróżnienie z tego względu też, że ja się w ogóle nie spodziewałam, że będę w stanie osiągnąć coś takiego. Głównie z tego powodu, że tak naprawdę w tym sezonie odniosłam swoje pierwsze zwycięstwo w karierze. Także tak ogromny sukces jest naprawdę dla mnie bardzo ważny i jestem bardzo szczęśliwa, że udało się.
No właśnie, bo twoje pierwsze, sezon rozpoczyna się w kwietniu. Twoje pierwsze zwycięstwo było, o ile pamiętam, w czerwcu, a udało Ci się wygrać całą serię. To rzeczywiście bardzo duży sukces i jak w czerwcu po raz pierwszy wygrałaś swoją pierwszą gonitwę, jak się wtedy czułaś, pamiętasz?
Oj, nie zapomnę tego. Ja bardzo często wracam do tego momentu i to, jakie szczęście wtedy mnie ogarnęło, dosłownie taka euforia. Ja pamiętam, że, że w momencie, kiedy zorientowałam się, że wygrałam ten wyścig, schodząc z toru, ja po prostu się popłakałam. No, wszystkie emocje, wzruszenie, szczęście, no naprawdę niesamowite uczucie.
To jest coś, na co trenowałaś ile czasu? Od kiedy zaczęłaś jeździć konno?
Znaczy tak, ja jeżdżę już konno ponad dziesięć lat, ale głównie to była taka jazda rekreacyjna, a dopiero wyścigami zajmuję się profesjonalnie około dwóch, trzech lat.
No to wspaniale, po dwóch, trzech latach już takie sukcesy. A jak to się zaczęło, że w ogóle mówisz, że jedziesz dziesięć lat ogółem, a jak to się zaczęło, że trafiłaś na konie wyścigowe?
Tak, znaczy moja historia raczej jest taka standardowa. Od dziecka bardzo chciałam jeździć konno, fascynowały mnie konie i w wieku dziesięciu lat rodzice zapisali mnie na lekcję jazdy. I zawsze gdzieś tam moim celem było, żeby konie były w moim życiu już takim dorosłym. No i dostałam propozycję, okazję przyjazdu na Służewiec, nauki właśnie stricte jazdy wyścigowej. Też zdałam licencję wyścigową, udało się pojechać pierwszy wyścig i już wtedy wiedziałam, że bardzo chciałabym pójść w tą stronę i spróbować swoich sił.
Trafiłaś do stajni Adama Wyrzyka, wielokrotnego czempiona. Powiedz mi, jaką rolę dla ciebie odgrywa trener w takiej historii z wyścigami?
No tak, akurat trener Adam Wyrzyk jest naprawdę fundamentem całego mojego sukcesu, bo bardzo dużo przykłada się do tego, jeżeli chodzi o moją wiedzę, umiejętności, o techniczną jazdę, też taktyczną. Wiele wskazówek mu zawdzięczam i no, można powiedzieć, że jest takim ojcem po prostu sukcesu i po prostu jestem mu wdzięczna za to wszystko.
A powiedz jeszcze na gali, y, wspominałaś o tym, że jesteś bardzo wdzięczna też y, rodzicom za to, że zaakceptowali twoją pasję. Rozumiem, że rodzice mieli trochę inny pomysł na ciebie.
No myślę, że gdzieś tam oczekiwali jednak, że pójdę w taką klasyczną y, drogę. Ja też y, miałam trochę inny plan <laughs> początkowo. Byłam, skończyłam liceum biologiczno-chemiczne i plan był, żeby pójść na studia weterynaryjne. No ale <laughs> wyznałam rodzicom, że mam taki plan, zapytałam, co o tym myślą. I no, jestem im wdzięczna, że zaakceptowali to, powiedzieli: Angela, jeżeli tak czujesz i, i chcesz to zrobić, spróbuj, jeżeli się nie uda, to, to zawsze masz szansę wrócić do pierwotnego planu, ale, ale tak, pomożemy ci i śmiało próbuj.
To powiedz, jakbyś miała w, w tak, tak naprawdę w tej twojej całej drodze sportowej, kto odgrywa największą rolę? Kto albo co?
No tak, to takie ciężkie pytanie, ale wydaje mi się, że, że tak naprawdę ja, e, oczywiście, bo no, myślę, że jestem taką bardzo ambitną osobą i też e, zawsze staram się robić wszystko na sto procent, jeżeli już się za coś zabieram. No i to po prostu jest efekt tego, tej ciężkiej pracy, determinacji. E, I tak naprawdę myślę, że gdyby nie to, to by się nie udało. <clears throat> Ale przede wszystkim też to są właśnie rodzice, przyjaciele, którzy zawsze wspierają moje sukcesy, cieszą się, celebrujemy wspólnie, także to jest taka siła też napędowa. I sama też nie dałabym rady tego oczywiście osiągnąć.
No, szczerze mówiąc, na taką odpowiedź liczyłam, bo sportowiec też musi przede wszystkim też patrzeć na siebie, ale też masz zacnych partnerów, czyli konie. Jaką one odgrywają rolę i czy jest jakiś szczególny koń w twoim życiu?
No tak, ja, ja mówię, ja od dziecka po prostu fascynuję się końmi. Ja bardzo się cieszę, że, że tak naprawdę mam przywilej pracować z końmi na co dzień. Tak naprawdę zaczynać ich przygodę z wyścigami od początku, już od młodych koni, od zajeżdżenia do wyścigu pierwszego. To mi daje bardzo dużo satysfakcji.
E, no i takim szczególnym koniem na pewno jest mój koń. <laughs> Jest to e, sześcioletni Arab, który też brał udział w wyścigach. No on akurat niekoniecznie jest <laughs> jakimś talentem, ale, ale na nim miałam kilka swoich pierwszych wyścigów, także na nim czułam się tak bezpiecznie i wprowadził mnie właśnie w ten świat, także no mam po prostu część mojego <laughs> serca już skradzione na stałe.
Talentem? Mm. I myślę, że on tak z tobą pozostanie, będziecie sobie razem kontynuować tą karierę?
Tak, myślę, że, że to już jest taki koń na zawsze.
To tak z nimi często bywa. Tutaj gościem w programie była też kiedyś Marta Chowańska, która mówi, że z jednej strony wyścigi to taki sport, w którym te konie dosyć szybko kończą karierę i przechodzą dalej do innych swoich dziedzin, a z drugiej strony są takie, które zmieniają karierę na zawsze. Który koń jest takim twoim, który zmienił twoją karierę?
No tak, no właśnie wspominając to pierwsze zwycięstwo, to myślę, że właśnie ten koń też, Cynamon, yy, bo to było takie zaskakujące. On też wtedy nie był tak naprawdę w ogóle liczony i pamiętam słowa trenera przed tym wyścigiem. Zobaczysz, Angelika, wy bardzo do siebie pasujecie, wy to wygracie. Ja nie brałam tego w ogóle pod uwagę. No ale tak się stało i no nie zapomnę tego do końca życia. Teraz też to już jest mój pupilek stajenny, ja codziennie go dosiadam i no tak, on też jest taki bardzo ważny dla mnie.
Powiedziałyśmy sporo o tych dobrych stronach, ale też są trudne strony tego sportu. Co dla ciebie jest najtrudniejsze?
No, trzeba przyznać, że jednak właśnie taka praca w stajni wyścigowej wiąże się z pewnymi wyrzeczeniami, można powiedzieć, bo jest to duże takie poświęcenie, myślę, bo to jest praca od wczesnych godzin porannych, e, też tak naprawdę siedem dni w tygodniu, bo to są żywe zwierzęta, które potrzebują opieki każdego dnia. To nie jest tak, że i jakaś tam ilość godzin i można to odstawić na bok, tylko czasem jest potrzeba po prostu, żeby więcej czasu poświęcić, więc myślę, że to jest taka um, praca, która po prostu staje się w pewnym momencie stylem życia i już po prostu nawet nie można tego nazwać pełnoetatową pracą, tylko po prostu już każda dziedzina życia wiąże się z tym, że trzeba te konie liczyć i, i po prostu podstosować się pod konie.
Tak, to jest sposób na życie. Mhm. W stajni razem z tobą też jeździ Anna Wyżyk. Czy macie też taką kobiecą sztamę?
Tak, myślę, że tak. My tam często też rozmawiamy ze sobą o wyścigach, wspólnie tą pasję dzielimy. Także jest taka przyjemna atmosfera w stajni i cenię sobie też bardzo wskazówki Asi.
Mówiłaś troszeczkę o planach, że miałaś taki plan i teraz go realizujesz. A jakie są twoje plany na najbliższą przyszłość?
No tak, myślę, że właśnie jak już zaczęłam tak karierę, no to chciałabym kontynuować ją w jak najlepszy sposób. Chciałabym popełniać, spełniać swoje marzenia, poprawiać swoje umiejętności, styl jazdy, jak najwięcej zwycięstw, ale przede wszystkim chciałabym po prostu być zadowolona z tego, co, co robię w swoim życiu na co dzień i, i spełniać się w tym.
Rozumiem, że masz taki plan już stworzony na zimę. Jak masz zamiar spełnić te rzeczy, o których wspomniałaś?
Tak, tak. Ja cały czas pracuję w stajni Adama Wyrzyka, jestem tam na co dzień. Też staram się polepszyć swoją kondycję, pracuję nad tym, także no tak ambitnie podchodzę <laughs> do przyszłego sezonu.
Na pewno będziemy trzymać mocno za ciebie kciuki, ale jeszcze na koniec jakbyś mi powiedziała, jakie jest twoje teraz marzenie, bo pewnie gdybym cię zapytała rok temu, to byś marzyła o wygranej. Teraz już wygraną masz za sobą, to jakie jest kolejne?
Tak, tak. Pierwsze takie marzenie to było wygrany wyścig. Udało się, udało się nawet osiągnąć więcej niż sądziłam. A teraz tak naprawdę takiego konkretnego celu nie ma. Po prostu chcę cały czas się spełniać w tym, próbować swoich sił i dawać siebie sto procent.
Tego ci bardzo serdecznie życzę i dziękuję, że byłaś z nami w studiu.
Dziękuję.
Jak widzicie Państwo, takie marzenia mimo końca sezonu nie kończą się, wręcz przeciwnie, rozwijają się jeszcze dalej i zachęcam Państwa do tego, żebyście marzyli, ale razem z nami, najlepiej w siodle. Dziękuję i do zobaczenia.